Też tu czekasz? A ja nawet nie wzięłam CV. To tu jest w ogóle ta rozmowa, to spotkanie o pracę?
Tak, przepraszam, ja już muszę iść.
No to pójdę, pójdę.
Proszę. Dzień dobry, proszę sobie usiąść. Pani Bogusława Kowalska, tak? Zgłosiła się pani do nas na sekretarkę. Na sekretarkę, moją osobistą sekretarkę. A tutaj widzę, jest skończone Harvard, Oxford, język hiszpański, angielski, japoński, włoski, francuski, rosyjski, bardzo dobrze. Zainteresowania. Książki, książki, książki. Książki, taki trochę kujon mały z pani. Bo rozumie pani, my tutaj szukamy osoby o odpowiednim wykształceniu i predyspozycjach. Mamy taki swój profil idealnej kandydatki. Wzorzec, można by powiedzieć, który staramy się tutaj wprowadzić w życie. No dobrze, to w takim razie dziękuję pani bardzo za rozmowę. Bardzo mi miło poznać. Żegnam panią.
I co? I co? Jak było? Trudne pytania? Pff, jakaś niemota. Teraz ja, teraz ja. Coś na odwagę.
A, dzień dobry pani Angelika Fox. Bardzo mi miło. Proszę usiąść.
Pozwoli pan.
Pani przysłała do nas takie bardzo oryginalne CV. Te zdjęcia są bardzo takie wyraziste, bym powiedział. No dobrze, dobrze. Przejdźmy tutaj. Tutaj mamy, co mamy, wykształcenie. Szkoła podstawowa jeszcze nieskończona, tak? Uczymy się jeszcze, tak?
Tak.
No to bardzo, bardzo dobrze. My cenimy sobie ludzi, którzy chcą się kształcić. My mamy takie kursy w naszej firmie specjalne dla pracowników, którzy chcą się dokształcać. Także, no, co tutaj mamy jeszcze? Pani doświadczenie zawodowe. Konserwacja powierzchni płaskich w Tesco. No, to jest znana firma, bardzo dobrze. Zainteresowania. Pływanie, dyskoteki, muzyka młodzieżowa, pisma kobiece, masaż tajski. O, to się chwali, to się chwali. Języki obce, tu widzę francuski, tak?
Tak, ale tylko ustnie.
No rewelacja.
Myśli pan, że się nadaje?
No cóż, oczywiście tak, myślę, że jest pani idealną kandydatką. Tak, świetnie.
O, to, o.
Ale no, tak, ma pani zdecydowanie, ma pani tą pracę.
O! A! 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 Wiem, że dam radę.